Dzień dobry, panie Plastusiu.
Siema.
Co za piękny dzień, nieprawdaż?
Jest noc.
Ale dzień był piękny.
Imprezy, bajery.
Czy pan uważa, że alkohol szkodzi zdrowiu?
Alkohol tak.
A narkotyki?
No co mnie tu kamerujesz? Się nie ruszaj. Zmieńmy temat.
No to może nie spanie do późna.
Dlaczego jeszcze nie śpisz?
No bo z panem rozmawiam.
To jest racja. W sumie. No nie.